Książę Aerion Targaryen, drugi syn króla Maekara I z dynastii Targaryenów, zyskał przydomek Aeriona Potwornego. Jednakże on sam preferował nazywać się Aerionem Jasnym Płomieniem. Mimo prób kreowania wizerunku potężnego i świetlistego władcy, jego okrucieństwo było powszechnie znane w całym królestwie. Jesteśmy niezmiernie wdzięczni za Wasze wsparcie. Każdy gest, czy to subskrypcja, polubienie, czy komentarz jest dla nas niezwykle cenny. To właśnie dzięki Waszemu aktywnemu uczestnictwu mamy możliwość dalszego rozwoju naszego kanału i tworzenia coraz to bardziej interesujących materiałów. Aerion, mężczyzna o szczupłej sylwetce i średnim wzroście, wyróżniał się niezwykłą urodą. Jego kręcone włosy mieniły się srebrno-złotym blaskiem, a głęboko fioletowe oczy kontrastowały z bladą, nieskazitelną cerą. Majestatyczne rysy twarzy podkreślały wysokie brwi, ostre kości policzkowe i prosty nos. Garderoba Aeriona odzwierciedlała jego zamiłowanie do ognistych barw. Najczęściej nosił stroje w odcieniach czerwieni, żółci i złota, uzupełnione czarnym płaszczem obszytym szkarłatnym atłasem. Jednym z jego ulubionych strojów była szata z czerwonego aksamitu o długich rękawach. Podczas turniejów Aerion prezentował się szczególnie imponująco. Zakładał tunikę zdobioną motywem wirującego dymu i ognia, a jego czarny hełm wieńczył herb z czerwonych, emaliowanych płomieni. Lanca, którą dzierżył, miała złote zakończenie i była ozdobiona czerwonymi, pomarańczowymi i żółtymi pasami. Nawet jego wierzchowiec był przyodziany w pomarańczowo-czerwoną tkaninę, sprawiającą wrażenie płomieni ogarniających konia. Aerion Targaryen był jednym z najbardziej wyrazistych przykładów szaleństwa, które czasami dotykało członków jego rodu. Słynął z bezwzględności i pychy, a także z przekonania, że jest smokiem w ludzkiej skórze. Niektórzy twierdzili, że praktykował czarną magię. Jego młodszy brat Aegon nie darzył go sympatią i uważał za patologicznego kłamcę. Według rycerza Raimuna Fossowaya Aerion potrafił zachowywać się uprzejmie i z uśmiechem w obecności swojego ojca, Maekara Targaryena. Jednak wobec innych osób pokazywał swoje prawdziwe oblicze. Inny z braci Aeriona, książę Daeron, określał swojego brata mianem prawdziwego potwora. Aerion Targaryen był drugim synem księcia Maekara Targaryena i Lady Diany Dayne. Miał pięcioro rodzeństwa, starszego brata Daerona, młodszych braci Aemona i Aegona oraz dwie młodsze siostry, Dele i Reye. W jego posiadaniu znajdowało się smocze jajo o złoto-srebrnej barwie. Aerion przejawiał skłonności do okrutnych zachowań wobec swojego młodszego brata Aegona. Wbrew własnym zaprzeczeniom dopuścił się wrzucenia kota należącego do Aegona do studni. Co więcej, pewnej nocy wtargnął do sypialni brata, gdzie posługując się nożem jako narzędziem zastraszenia, snuł makabryczne żarty o możliwości okaleczenia Aegona w celu zmiany jego płci, sugerując przy tym zamiar poślubienia go. W 209 roku książę Aerion Targaryen uczestniczył w turnieju w Ashford. Początkowo błędnie uznał Sir Duncana Wysokiego za stajennego, lekceważąco nakazując mu zaopiekować się koniem i drwiąc, gdy Dunk przedstawił się jako rycerz. Podczas turnieju Aerion niespodziewanie wkroczył na arenę, sprawiając wrażenie, jakby zamierzał wyzwać swojego kuzyna, księcia Valara Targaryena. Zamiast tego rzucił wyzwanie Sir Humphreyowi Hardingowi. Ku zaskoczeniu Dunka, jego giermek Jajo, a w rzeczywistości książę Aegon Targaryen, otwarcie kibicował Humphreyowi, życząc Aerionowi śmierci. W trakcie pojedynku Aerion, zamiast uderzyć w tarczę przeciwnika, celowo obniżył lancę, przebijając wierzchowca Humphreya. Koń padł w męczarniach, przygniatając jeźdźca i raniąc mu nogę. Mimo oficjalnego uznania incydentu za nieszczęśliwy wypadek, Jajo był przekonany o celowym działaniu Aeriona. Dunk z trudem dopuszczał myśl, że rycerz i książę z rodu Targaryenów mógłby postąpić tak niehonorowo. Lord Ashford, ku widocznej irytacji Aeriona, nakazał mu oddać swojego konia Humphreyowi jako rekompensatę za poniesioną stratę. Podczas wieczornego pokazu lalek na turnieju zaprezentowano scenę zwycięstwa rycerza nad smokiem. Aerion, identyfikujący się ze smokiem, poczuł się urażony. W gniewie polecił zniszczenie stoiska i kukiełek artystów, osobiście łamiąc palce lalkarki Tanselle. Kiedy wybuchło zamieszanie, Jajo wezwał Duncana do pomocy. Ten, broniąc artystów, zaatakował Aeriona, uderzając go pięścią i kopiąc w brzuch oraz twarz. Ludzie księcia schwytali Duncana, a Aerion nakazał im brutalnie go ukarać, wybijając zęby młotem i rozpruwając brzuch. W tym krytycznym momencie Jajo ujawnił swoją prawdziwą tożsamość jako książę Aegon i zdecydowanie wkroczył do akcji, polecając strażnikom natychmiast zaprzestać brutalnych działań. Mimo że wykonali jego polecenie, Duncan został aresztowany za napaść na członka rodziny królewskiej. Książę Baelor Targaryen, dziedzic tronu i namiestnik króla, odwiedził Duncana w jego celi. Poinformował go, że jego bratanek Aerion oskarżył lalkarzy o zdradę stanu przeciwko rodowi Targaryenów, twierdząc, że ich przedstawienie miało na celu podburzanie do rebelii.
Sytuację Duncana komplikował fakt, że książę Daeron, drugi brat Aegona, wprowadził ojca w błąd, utrzymując, że Aegon został uprowadzony przez rycerza rozbójnika. Książę Baelor odrzucił żądanie Aeriona dotyczące egzekucji Duncana, jednak nie mógł całkowicie uniknąć przeprowadzenia postępowania. Przypomniał Duncanowi o surowej karze, jaka spotkała ostatniego człowieka skazanego za atak na osobę z królewskiego rodu – utratę ręki. Jednocześnie Baelor zasugerował alternatywne rozwiązanie. Duncan mógł zażądać próby przez pojedynek, unikając tym samym standardowego procesu sądowego. Aerion po wysłuchaniu prośby Duncana zażądał próby siedmiu, zmuszając księcia Baelora do akceptacji. Jako prosty rycerz bez ziemi Duncan stanął przed wyzwaniem zebrania 6 sojuszników, podczas gdy Aerion mógł polegać na Gwardii Królewskiej i dwóch książętach z rodu Targaryenów. Aerion przekupił Sir Steffona Fossowaya, jednego z nielicznych znajomych Duncana w Ashford, obiecując mu tytuł lorda w zamian za poparcie. Ostatecznie w skład drużyny Aeriona weszli jego brat książę Daeron, ojciec książę Maekar, Steffon Fossoway oraz trzej rycerze Gwardii Królewskiej: Willem Wilde, Donnel z Duskendale i Roland Crakehall. Mimo przeciwności Duncanowi udało się zgromadzić imponującą drużynę, w skład której weszli książę Baelor, wuj Aeriona, Sir Humfrey Hardyng, jego szwagier Sir Humfrey Beesbury, Sir Robin Rhysling, znajomy Aegona, Sir Raymond Fossoway, kuzyn Steffona oraz Sir Lyonel Baratheon. W trakcie pojedynku Aerion zadał Duncanowi cios włócznią w bok i strącił go z wierzchowca uderzeniem buławy. Mimo to Duncan nie uległ. Wykorzystując umiejętności nabyte w zaułkach królewskiej przystani, zdołał pokonać księcia. Atakował go tarczą, aż rozbił grzebień jego hełmu. Gdy Duncan przystawił sztylet do gardła Aeriona, ten ustąpił i wycofał swoje oskarżenie. Duncan zmusił go do publicznego ogłoszenia kapitulacji przed lordem Ashfordem, eliminując tym samym zagrożenie dla swoich pozostałych podopiecznych. Niestety w wyniku walk książę Baelor oraz dwaj rycerze o imieniu Humphrey ponieśli śmierć. Po zakończeniu turnieju książę Maekar postanowił wysłać Aeriona do Lys, licząc, że kilkuletni pobyt w wolnych miastach pozytywnie wpłynie na jego charakter. Aerion przebywał na wygnaniu w Lys przez kilka lat. W tym czasie pojawiły się plotki o jego rzekomych nieślubnych dzieciach, których potomkowie mogliby wciąż mieszkać w mieście. Podczas wygnania zaciągnął się na pewien okres do kompanii najemników zwanej Drudzy Synowie. Po powrocie do Westeros Aerion zaangażował się w trzecią rebelię Blackfyre'ów w 219 roku, zyskując rozgłos swoimi działaniami. Gdy schwytano Aegora Riversa, Aerion wspólnie z lordem namiestnikiem, Bryndenem Riversem, wywierali nacisk na króla Aerysa I Targaryena, by wydał wyrok śmierci na Aegora. Jednakże monarcha podjął inną decyzję, wysyłając Bittersteela do Nocnej Straży zamiast skazywać go na śmierć. Aerion poślubił swoją kuzynkę, Daenorę Targaryen. Para doczekała się jednego dziecka, syna, któremu nadali złowieszcze imię Maegor. Chłopiec przyszedł na świat w 232 roku. W tym samym roku Aerion poniósł tragiczną śmierć. Przekonany, że przemieni się w smoka, wypił kielich dzikiego ognia, co doprowadziło do jego bolesnego zgonu. Rok później zmarł król Maekar. Podczas obrad Wielkiej Rady postanowiono wykluczyć z sukcesji małego Maegora, syna Aeriona. Obawiano się, że chłopiec mógł odziedziczyć po ojcu skłonności do okrucieństwa i szaleństwa.